Transportu oraz podróżować. Każda podróż może się odbyć bez biletu. Podczas y, ostatniej podróży zaoszczędziłem taki karnet w Przemyślu na komunikację miejską kosztuje y, szesnaście osiemdziesiąt, tak jak i jest sześć biletów jednoprzejazdowym, jak to wychodzi osiem, oś, osiemnaście złotych. Dzięki temu zaoszczędziłem złoty dwadzieścia. Niewiele, ale jednak zaoszczędziłem.
Kuba w czasie zwiedzania Przemyśla postanowił kupić nie bilet jednorazowy, lecz karnet sześcioprzejazdowy. Miał możliwość przesiadania się do sześciu autobusów jeżdżących różnymi trasami. Kupił bilet dla siebie i dla swojej mamy. Czy zaoszczędził? Jeśli tak, to jaką kwotę? Poniżej cennik biletów obowiązujących w tym mieście. Rozwiązanie zadania. Zakup biletów normalnych dla mamy to sześć razy po trzy złote czterdzieści groszy, czyli dwadzieścia złotych czterdzieści groszy. Za karnet trzeba zapłacić szesnaście złotych osiemdziesiąt groszy, czyli zaoszczędził Kuba trzy sześćdziesiąt. Zakup biletów ulgowych dla siebie sześć razy po złoty siedemdziesiąt to jest dziesięć złotych dwadzieścia groszy, karnet osiem czterdzieści, czyli Kuba zaoszczędził złoty osiemdziesiąt. Razem na tej wycieczce zaoszczędził pięć złotych czterdzieści groszy. A teraz spróbuj rozwiązać podobne zadanie, ale z wycieczki do Rzeszowa. Tam obowiązują trochę inne stawki za bilety. Są bilety jednoprzejazdowe i czteroprzejazdowe. Spróbuj rozwiązać zadanie.